Siemanko, raz, dwa, trzy. E, słuchajcie, e, wybaczcie, że tak długo czekaliście na odcinek, ale niestety no, nie mam aż tyle czasu, żeby, żeby grać. Jednak no, życie i codzienne obowiązki są ważniejsze niż gra, więc gram ile mogę, no i pewnie dzięki temu też pomogę sobie, e, kupując S M-y. E, podejrzewam, że jak przeliczyłem to wszystko, jeszcze na innej postaci mam trochę S M-ów, więc jak pojawią się kupony, no to też je kupię, więc będę miał w granicach czterdziestu wonów. Także będzie to taki dosyć duży przeskok, ale mam nadzieję, że jakoś się z tym pogodzicie. No celem moim jest y, upierdolić smoka, tak jak już mówiłem. No więc koniec końców muszę trochę to przyspieszyć, y, żeby w miarę to jakoś wyglądało, nie? Tutaj pozdro dla Boczek cztery cztery. Dzitkę mi sprzedał, dał drobnego donata. Pewnie, że się przyda, wiesz. Dzięki, byku, pozdrówki. No to ulepszymy sobie tą dzitkę. Zobaczymy, może będziemy mieli farta do plus dziewięć. E, nieraz tak bywało, że wchodziło coś od jednego do dziewięciu od razu. No ale tutaj dzitka na plus chyba pięć poszła. Mamy dzisiaj e, event Happy Hour, czyli trzydzieści pięć procent więcej smoczych monet. Oczywiście z niego skorzystamy, bo wtedy się najbardziej opłaca ładować, e, tylko właśnie kiedy jest ten procent więcej. Weźmiemy sobie za stówkę, czyli mamy dwieście dziesięć smoczych monet więcej. No i później pewnie będziemy kupować jakieś kupony, jak, jak wejdą, żeby, żeby mieć trochę wonów, zarobić, wiadomo. Ale zawsze jakieś ułatwienie. Oczywiście e, PaySafe cardzik. No i mamy. Dobra, no i pozdrawiamy tęczowy kolor gracza. E, kurde, no mega, takiego donate'a. Zaraz zobaczycie, jak się wydarłem. Musiałem to nagrać, bo no po prostu szok jakiś, nie? Duże ułatwienie, mega. W ogóle to jest mega, że donate'y mi dajecie, to jest w ogóle... O kurwa, co ten chłop mi dał, człowieku, pozdro! Mam daleko mikro, dlatego dreryja. No i tu jeszcze dodatkowo taka bransoletka.
Tutaj pozdro dla y, Ginok chyba i Michuko, jak dobrze przeczytałem. E, robimy levele konia. Za to trzeba było się zabrać w końcu. Tak samo jak i będziemy robić bojowca w tym odcinku. E, oddajemy zęba orka. E, nie wiem czemu, ale od ostatniego czasu e, mogę już wam, już wam zaspoilerować, że oddałem tych zębów około piętnaście, przyjął tylko trzy. Także nie jest ciekawy. No i oczywiście zarobek na handlu yy, wciąż mi towarzyszy, czyli sprzeda-, sprzedawa-, yy, kupowanie taniej, sprzedawanie drożej. Zawsze jakaś kasa wpadnie. Tutaj chciałem wam pokazać, jak radzę sobie na boty Likanem z takim ekwipunkiem, jaki mam. No i oczywiście dropię zęby, bo tak jak już mówiłem wcześniej, wspominałem, że nie będę kupował tych zębów, tylko wszystkie sobie po prostu wydropię. No tu jakiś level up chciałem wam nagrać po prostu. Zaraz będzie efekt slow motion. Chciałem zobaczyć, jak mi to wyjdzie. E, no i w międzyczasie nie będziemy teraz za bardzo robić zakupów, bo zbieram kasę, e, na szarfę. Tak naprawdę ekwipunek cały już mamy. pięć bonów jak na razie na tym levelu nie jest nam potrzebne. No a szarfa wiadomo, zawsze się przyda. Każda szarfa zawsze na propsie z jakąś wartością. Ogólnie wszystkie misje na level konia przebiegły w miarę spoko, tylko te później już, y, ósmy, dziewiąty level to właśnie robiłem po, po parę razy. No ale tak to całkiem gładko wchodziło.
No i tutaj yy, zakup jakże zacnej Dzidy trzydzieści siedem czy sześć średnia, jeszcze nie, nie widzę teraz na podglądzie, chyba trzydzieści sześć. E, no i myślałem, że pójdzie tak samo jak ze zbrojką. O, właśnie teraz zobaczcie sobie ulepszanie zbrojki. Ja później dokończę o tej dzidzie. Te dzidy, <laughs> kur... E, jeszcze warto tutaj wspomnieć, że gdy kupiliśmy tą zbroję plus cztery, e, to od plus dziewięć ulepszyliśmy ją bez żadnego spalenia, także fart po całości. E, no i tutaj był ten event proroków i strasznie żałuję, że z niego nie korzystałem, bo można było wyciągnąć bardzo fajny pitos. E, no tylko, że no nie wiem, jakoś nie wtajemniczyłem się zbytnio w ten event. No i jak widzicie, udało mi się otworzyć <laughs> tylko dwie brązowe szkatułki, także w ogóle chyba szkoda wspominać. E, przypał straszny, odwaliłem manianę, przyznaję się do błędu, do trudno. Jak widzicie, level up trzydziesty ósmy. Możecie też dać znać w komentarzu, w jakiej rozdzielczości lepiej się ogląda film. Czy, czy w takiej właśnie małej, jak jest teraz, czy tam później gdzieś będzie jakiś klip, gdzie jest mniejszy. Możecie dać znać po prostu w komentarzu. Pozdrawiamy Krystynkę. No i ostatni level konia i w końcu przyszedł czas na zrobienie bojowca.
No i dobra, w końcu znaleźliśmy ekipę. Bierzemy, chcę ulepszyć swojego konia. I robimy boja. sto łuczników w trzydzieści minut. Pozdrowienia dla Osiek, Sati i Junko, jeśli się nie pomyliłem. Także dzięki serdeczne chłopaki, mam nadzieję, że się uda. Lecimy z tematem. No i tutaj ogólnie beka, bo rozbiłem sobie pierwszego łucznika i wypadł ogon węża plus, także spoko. Zawsze, jak to się mówi, przyjemność z pożytecznym. Dobra, kończymy misję powoli, mamy czterech łuczników, minęło dziesięć minut, także na luzie. Tutaj chłopaki dostaną ode mnie po dziesięć K K. Bądźmy uczciwi i doceniajmy czyjś czas, tak jak wy doceniacie mój. Właśnie dając łapki, subskrypcje, komentarze. Dobra, misja zakończona, wróć do stajennego. Ja poinformuję chłopaków i widzimy się przy stajennym przy odbiorze misji. No i dobra, ogólnie chłopaki nie wiedzieli, że chcę im zapłacić za to, że pomogli. Chcieli tak pomóc charytatywnie, że tak powiem. Yy, Osiek to całkiem w ogóle nie chciał przyjąć kasy, także... No nie wiem. Dzięki stary, no tak jak już ci pisałem, że jestem twoim dłużnikiem. Tutaj wydaje mi się, że chłopaki yy, niedawno zaczęli grę, więc zawsze te dziesięć K K im się przyda. No ja pamiętam, jak ja zaczynałem, dostałem właśnie tego donata na początku dziesięć K K. To naprawdę robi robotę, no. Naprawdę. Dobra, jak widzieliście, nabyliśmy dwie dzidy. trzydzieści sześć średniej, trzydzieści trzy. E, Mam tam jakieś postacie z bodziami. No jak naliczyłem, to będzie około dwadzieścia bodzi. Więc spróbujemy się trochę pobawić. Te trzydzieści trzy to spróbujemy u Kowala, niedużo nas kosztowało, a może jakiś fart. E, Do tych włożymy kadeki i będziemy je ulepszali. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Lecimy z tematem.
No i finalnie powiem wam, że na kadeki do tej dzidy trochę się wystrzelałem z kasy, bo jak policzyłem łącznie wszystko, to chyba zapłaciłem ponad jednego wona na same K D. Także nie wiem, czy mi się to opłacało. Zobaczycie dalej, co się z tą dzidą dzieje. Dobra, jest to trzeci kamyk potwora. Jak widzicie, miałem sześćdziesiąt K K i już nie mam nic. No i pęk. Kurwa, dobra, na sklepie mi się zarobiło tam sześćdziesiąt K K, także przełożę sobie tą kasę i będziemy próbować dalej. No dobra, dobra, potwora fajnie wszedł, bo wszedł za drugim razem. Ale śmierci wszedł, kurwa, chyba nie wiem, za siódmym czy za... No coś takiego, no już nawet, nawet już przestałem liczyć po pewnym czasie. No ale mówię, wydałem na kadeki ponad jednego wona. Także możecie sobie wyobrazić, no jak się wkurwiałem, jak to nie wchodziło, za każdym razem. Sami widzicie zresztą. No i postanowiłem tą dzidę trzydzieści trzy też ulepszyć u Kowala, mówię, dobra, robimy tamtą bodziami, to z tą się nie będziemy pruć. No i na plus sześć fajnie weszła, fajnie się zapowiadało. No i uwaga, na plus siedem nawet weszło. No i na plus osiem musiało się spalić. Standardowo. No i w końcu odbieramy sobie bojowca. Kurde, dawno, dawno tego nie robiłem na P L. Fajnie, fajnie tak przypomnieć sobie takie czasy. No i w końcu wlazło. W końcu wlazło. Jak widzicie, w ogóle już nie zostało mi nic kasy. Teraz bierzemy się za ulepszanie.
I tutaj ostatnim bodziem wlazło na plus siedem i finalnie ta dzida została na plus siedem. Po prostu, bo nie było mnie stać na jakieś tam bo-, bodzie. Jak widzicie, tu jest teraz, y, sposób zarobku, z którego będę korzystał w najbliższym czasie. To też będzie w następnym odcinku. Po prostu przerabianie, y, odłamków. Tak? Znaczy nie korów, tylko no tych odłamków. No nie pamiętam, jak to się tam nazywa, no ale z tego idzie zarobić. Postanowiłem, o, jak widzicie, na razie zarobiłem dwadzieścia siedem P K ze sprzedawania i kupowania. Yy, No i zobaczymy, jak to później wyjdzie finalnie. Tutaj robimy teraz sobie dropka do M jeden. Yy, Postanowiłem zrobić sobie taki challenge, ponieważ nigdy nie robiłem takiego, yy, challenge'u na polskim Metinie. Osobiście, yy, że rozbiję sobie dwieście metinów, yy, w M jeden i zobaczymy, yy, ile można z tego zarobić, ile można wyciągnąć. Wszystkiego dowiecie się w następnym odcinku. Też przypominam, że jeśli do-, dotrwałeś do tej, y, chwili, no to daj znać. E, w następnym odcinku szykuje się coś specjalnego, na pewno będzie konkursik, no bo to jednak piąty odcinek będzie, także wiesz. No i dobra, to tyle. Odcinek siedemnaście minut standardowo. Trzymajcie się, może niezbyt ciekawy, no ale wiesz, no zawsze coś, nie? No, także do następnego. Pozdro.